Najatrakcyjniejszą wieczerzą wigilijną i co więcej po raz pierwszy organizowaną w Wałbrzychu miała być ta zrealizowana przy współudziale władz miasta oraz Wałbrzyskiego Ośrodka Kultury. Była scena, występy i stoły ustawione na wałbrzyskim rynku. Dla każdego, kto miał ochotę, były serwowane potrawy wigilijne, takie jak ryba z ziemniakami, pierogi, barszcz z uszkami czy bigos. Łączny koszt zorganizowania masowej wigilii na wałbrzyskim rynku z nieoficjalnych źródeł kosztował mieszkańców miasta dwadzieścia sześć tysięcy złotych. Miejska Wigilia będzie na pewno pamiętana jeszcze przez wiele lat. Niestety nie za sprawą dobrej organizacji i ciekawych występów, ale przykrej dla wielu osób informacji dotyczącej likwidacji sześciu wałbrzyskich szkół, a co z tym związane protestem kilkuset osób, które w tym czasie przerwały występy na scenie, domagając się rozmowy z prezydentem Romanem Szełemejem, którym zamierza zlikwidować sześć szkół w pięciu dzielnicach miasta.
Jedną prośbę. Moi drodzy, teraz przed wami, moi drodzy, cały czas bardzo was proszę o to. Teraz przed wami, cały czas, ja mam informację, że prezydent na pewno dzisiaj z, z nami będzie, tak więc będzie okazja spotkać się z panem prezydentem.
Po kilkukrotnych przerwach wymuszonych przez protestujących na wałbrzyskim rynku nie pozostało zbyt wielu osób. Trudno więc stwierdzić, czy poniesione przez miasto koszty to inwestycja, która się opłaciła. Na korzyść i usprawiedliwienie przemawia jedynie fakt, że impreza tego typu była organizowana po raz pierwszy. Kolejna, również finansowana z miejskich środków, odbędzie się w zasadzie już za kilka dni. Będzie to miejska noc sylwestrowo-noworoczna.